Pora na duże. Już duże wchodzą. Małe już weszły. Już duże włażą. Wchodzisz, czarny, czy nie? Rude już powłazili. A on czekał pewnie, czeka, dopóki ta czarnuszka go wejdzie. No, wy zostały. O, czarnuszka weszła twoja. Idź już spać też. Ale on głupek jest, znów szuka wejścia gdzieś nie wiadomo gdzie. Przecież tu wszyscy wchodzą. Jesteś ładny, ale nie za mądry. Ten pierwszy był mądry.
No stary. Tamten starszy.
O, o. Szuka, co ty szukasz? Głupolu, tutaj wejście. Twoja kura tu weszła. Pijesz wodyczkę? Pij, pij. Nie goń ją. Usiądź tam.
Kogut. Kury czekają.
Kaczki już wlazły też grzecznie. Wiesz, Jakuś, kaczki też już grzecznie weszły, trzeba je zamknąć też.